Puste plaże Juraty.
Robert Ziębiński smaży się aktualnie na jednej z dzikich greckich plaż, dlatego nie mógł być dzisiaj z nami, ale z pewnością zgodziłby się, że opowiadanie o kolejnym wielkim sukcesie filmu o wielkich gadających robotach jest równie niesmaczne, co opowiadanie dowcipów o papieżu. W związku z tym zajmiemy się innym filmem, który zajął tym razem trzecie miejsce w amerykańskim box office, czyli Wrogach publicznych Michaela Manna. Niestety, reżyser od paru lat eksperymentuje z koszmarną kamerą cyfrową zapewniającą jakość kinowych doznań porównywalnych z oglądaniem amatorskiego wesela w remizie. Film zbiera, dzięki Bogu, przyzwoite oceny wśród krytyków, więc może jakoś ścierpię jak zwykle nadętego Christiana Bale'a z miną Robocopa cierpiącego na atak ślepej kiszki. Zawsze pozostaje Johnny Depp i rozpustna Marion Cotillard. Jeśli wrogowie zarobią ponad sto milionów dolarów w U S A, okaże się, że poważne filmy dla dorosłego widza wciąż potrafią się sprzedać. I nie trzeba nam więcej potworów, wiewiórów i innego słodziaśnego tałatajstwa w trzy D. Wytwórnia Disneya postanowiła zrobić ukłon w stronę afroamerykańskiej widowni, no i niestety od razu została oskarżona o rasizm. Okazało się, że najnowsza animacja wytwórni z myszką w tle zawiera pełno obrzydliwych stereotypów.
I suppose you want a kiss.
Kissing would be nice, yes?
Okazało się bowiem, że bohaterowie tradycyjnie narysowanej animacji Księżniczka i Żaba są emanacją najgorszych rasowych stereotypów. Czyli że niedomyci półanalfabeci posiadający w dodatku niewolniczo brzmiące imiona. Oberwało się nawet biednemu świetlikowi, który nie dość, że nie należy do najinteligentniejszych, to w dodatku wyraża się jak mieszkaniec pierwszego lepszego getta. Tak czy siak decydenci z House of the Mouse zbierają na przeszczep włosów z pośladków, bo te, które znajdowały się na ich głowach, zostały wyrywane w trakcie czytania komentarzy czarnoskórych blogerów.
But no one knows what happened after the kiss. Until
Posądzenie o rasizm w Stanach Zjednoczonych to prawdziwy koszmar nocy letniej dla porządnej korporacji, jaką jest Disney. Spadek wpływów ze sprzedaży biletów oraz milionów durnowatych gadżetów porównywalny może być tylko z kataklizmem, który zmiecie z powierzchni ziemi pół Los Angeles.
ever know. Walt Disney Pictures, The Princess and the Frog.
Stare babskie porzekadło głosi, że przez żołądek do serca, natomiast gdyby je troszeczkę przerobić, można by stwierdzić, że przez łożnicę Brada Pitta do milionów dolarów. Okazało się bowiem, że magazyn Forbes przeprowadził ranking, z którego wynika, że Angelina Jolie, Jennifer Anniston, czyli aktualna i była partnerka naszego gwiazdora, są najlepiej zarabiającymi kobietami w Hollywood.
Co prawda na obliczu boskiej Angie widać już pierwsze oznaki starzenia się, zaś Jenifer nigdy nie należała do gorących towarów, ale obie panie wciąż przyciągają widzów do kin. Swoją drogą nie rozumiem fenomenu tej drugiej. Nie jest ani zabawna, ani utalentowana, a panienek z głupkowatym wyrazem twarzy, zgrywających się na dziewczynę z sąsiedztwa mieliśmy w kinach i telewizji od groma. I tylko Brada żal. Biedak zaspokaja w sypialni niewyżyte samice, a te obgadują go potem na łamach brukowców albo każą zajmować się tuzinem adoptowanych somalijskich dzieci. Senatorowie PiS usłyszeli, bo wątpię, czy któryś z nich pofatygował się do kina o Antychryście Larsa von Triera, a potem wydali z siebie długi, przeciągły jęk. Ktoś powiedział im bowiem, że Polski Instytut Sztuki Filmowej wyłożył na przezabawny horror milion złotych. Duński reżyser spożytkował kasę między innymi na garze dla aktora z filmów X X X, będącego dublerem Willema Dafoe'a z sceny wycinania łechtaczki. W dodatku tytule jest coś o diable, czyli że państwowe pieniądze poszły na satanizm i pornosy. Politycy snują również spiskową teorię dziejów, tu cytuję, istnieje jakiś scenariusz bardzo precyzyjnie przygotowany, według którego systematycznie dokonuje się dziś zniszczenia kultury zakorzenionej w chrześcijaństwie. Wierzę, że jak PiS da kasę na kolejnych dziesięć filmów o papieżu, dwa obrazy o kardynale Wyszyńskim, a potem jakąś animację o aniołkach, wszyscy będą zadowoleni. No, chyba że.
Aniołom ze śmiechu puszczą zwieracze i spadnie na nas gówniany deszcz.
Nie od dziś wiadomo, że Japończycy mają nierówno pod sufitem. Niby to taki porządny i zdyscyplinowany naród, który pokłada wiarę w technikę, a jak przychodzi to do czego, to kręcą najbardziej krwawe i obrzydliwe filmy ostatnich lat. Ja wiem, że jest Kurosawa, Kobayashi Yozu, ja wiem, że jest Tron we krwi, opowieść tokijska i Bunt, ale jest także Machine Girl, Tokyo Gore Police i RoboGeisha. RoboGeisha ma chyba najbardziej porąbany trailer, jaki do tej pory był w internecie. Michael Bay, jego wojownicze transy mogą się schować e, przy tym, co wyczynia tytułowa bohaterka. A zresztą zobaczcie sami. I kto powiedział, że Japończycy to naród bez fantazji?
Zabawne. Bardzo zabawne.
Od palenia tego gówna masz śmiech jak świnia kaszel.